Dobry? I przepraszam, że dzisiaj jest taki poniedziałkowy odcinek, bo w sobotę mi nie szedł, we wtorek też, to <laughs> wymyśliłam dla was rapa. Tylko muszę sobie przypomnieć. Zróbmy sobie fotkę, dobra, nie będzie to. Zróbmy sobie fotkę, wrzućmy ją na fejsa, niech twa miłość złączy nasze i moje serca. Tam, gdzie jest stokrotka, tam jest mój ląd, tam jesteś ty, tam są dwoje ludzi, tam stoję ja. Ty jesteś dla mnie skarbem moich sił, ty jesteś dla mnie takich moich win, ty jesteś dla mnie słodką moją duszą, hej, że ja wchodzę w moje życie, moje zdrowotne, hej. Ty jesteś dla mnie słodką moją buzią, ej, że Szymusio nie ma nic do gadania, bej. Ja jestem baby, jestem z twoich win, że ty nie jesteś sam, a ja nie jestem z twoich cyk. Ty jesteś dla mnie moim skarbem, hej, ty mnie pokochasz, ja ciebie też. Nie jesteś dla mnie, chociaż ja jestem dla ciebie, tak jak mi się wydaje, tam jest moja lejbe. Tam, gdzie jest lejba, tam jesteś ty, tam chodzę ja, tam wchodzisz ty. Nie mogę dla ciebie przestać, nie mogę dla ciebie wejść, przestań mnie uśmielać, proszę ciebie, Mej. Ja jestem dla ciebie Meją, jestem dla ciebie bez szans, więc ja wchodzę do ciebie, ty wchodzisz jak rak. Ja jestem rakiem, ty jesteś dla mnie słodkością, więc pamiętaj, skarbie, kocham ciebie smutkiem i złością. Ja jestem smutkiem, ja jestem złością, chociaż wiem, że smutek nie myli mnie. Ty jesteś dla mnie moją duszą, hej, ty zapomnij dla mnie, że ja kocham cię. Chociaż nie mogę zaprzeczyć, że ja jestem dla ciebie moją duszą, hej, ej, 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 hej. Dziękuję za ten rapik. <laughs> Akurat dzisiaj mi się coś tam trafiło, żeby takiego rapa nagrać, może krótki. Dobrze, nie mam brzydkich słów, bo nie chciałam. No i co? No i do zobaczenia może w następny poniedziałek, w niedzielę czy w sobotę. Teraz pa, pa! Buziaczki. Pa!